Dzień dobry, Polsko! No i znowu witamy z granicy. Znowu witamy z granicy w Świnoujściu. No jednak to Świnoujście, ta granica nie schodzi teraz z pierwszych stron poważnych gazet i poważnych portali. Tak naprawdę, zobaczcie, tam sobie milicja niemiecka robi łapankę. Tam sobie niemiecka policja robi łapankę. Zaraz wam to przybliżę, żebyście zobaczyli. Ale pokażę wam tutaj film, który widać dokładnie z tego miejsca. Dokładnie z tego miejsca, kiedy sobie policja niemiecka przywozi imigrantów tutaj i ich tu zostawia. No tak, oczywiście władze miasta Świnoujścia zdziwione, zdziwione. Pani Agatowska dziękuję za ich dobrą pracę. No my też im bardzo dziękujemy za ich dobrą pracę, ale obowiązkiem Straży Granicznej nie jest przyjmowanie imigrantów do cholery jasnej na tej granicy tutaj, normalnie jak paczek z poczteksu, tylko jest obowiązkiem strzeżenia tej granicy. Jeżeli tu mamy granicę państwową, to zasranym obowiązkiem strażników granicznych jest pilnowanie tej granicy, a nie przyjmowanie po nocach tutaj jakichś ludzi. Bo jak to wygląda? Jak to wygląda? No sami widzieliście tu na filmie. To jest po prostu skandal. To jest po prostu skandal, co tu się odbywa i mam nadzieję, że ktoś poniesie kiedyś za to jakieś konsekwencje. Miejmy nadzieję, że zostaną spisane czyny i słowa i ludzie, którzy za to odpowiadają, po prostu odpowiedzą. Druga rzecz. Już o tym mówiłem, ale powtórzę znowu. Tutaj są kamery. Można je uruchomić. Można je uruchomić. Pani Agatowska oczywiście ich jeszcze nie uruchomiła. Mówi, że to jest jakiś tu system, bo to jest system do spraw związanych z komunikacją, z ruchem. No dobra, to uruchomcie te kamery, a jeżeli jesteście tacy transparentni, a słowo transparentne z ust pani Agatowskiej nie schodziło jeszcze przed wyborami prawie wcale, no to uruchomcie te kamery i wrzućcie obraz do internetu. Zobaczymy wtedy kto, kiedy, o której i po co tu przyjeżdża. Chyba to nie jest żadna tajemnica, prawda? Kto się porusza przez granicę państwową, przez granicę Polski z Niemcami. Także nie róbcie jaj, bo to, co się dzieje, to są po prostu zwykłe jaja. Ręce z nogami opadają. Niemcy po nocy przerzucają sobie tutaj po prostu imigrantów. Przyjmują ich od niemieckiej policji, tak jak mówiłem, jak paczki z poczteksu, a to jest przecież nie do pomyślenia. To jest nie do pomyślenia, żeby w wolnym kraju Straż Graniczna tak pracowała. Przywożą? No to proszę bardzo, w dzień, biały dzień, a nie środek nocy. Co to jest? Co to jest?
Gdzie oni potem pojechali? Co oni potem z nimi zrobili? Kto to był? Co, kto to był, to sprawdzimy później? Wpuśćmy ich? No to dobrze. Jak coś się stanie, jak będzie jakiś gwałt, jakiś napad, to co powiecie? Wydarzyło się? No to niech się to wydarzy w waszej rodzinie. To zobaczycie, że wtedy to przestaje być wydarzyło się, przestaje to być statystyka, a zaczyna być po prostu wielka tragedia. Nikomu czegoś takiego nie życzę. Nikomu czegoś takiego nie życzę, ale pamiętajcie jedno. <laughs> Pamiętajcie jedno, jeżeli nie będziemy sami pilnowali swoich rzeczy, to nikt za nas tego nie zrobi. Mamy kamery, korzystajmy. A takie tłumaczenie, że dziękuję Straży Granicznej za to, że oni wykonują wzorowo swoje obowiązki. Jakie obowiązki wykonują wzorowo? Zabierają tutaj po nocach ludzi z granicy? To jest wzorowe wykonywanie obowiązków? Nie wiem, nie wiem. Ręce z nogami opadają. Straż Graniczna jest od pilnowania granicy, nie od przyjmowania imigrantów na granicy. Miłego dnia, trzymajcie się. Do usłyszenia.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy.